Niedziela należała do gospodarzy, teraz czas na chwilę odpoczynku. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na standardowe podsumowanie niedzielnych spotkań w ramach siódmej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Z uwagi na różne okoliczności, a więc przede wszystkim czwartkowe rywalizacje naszych pucharowiczów, a także zbliżającą się przerwę na reprezentację, wczoraj oglądaliśmy aż cztery spotkania. Na sam początek dwaj nasi pucharowicze, a więc Lech Poznań i Jagiellonia Białystok zagrali na własnym boisku, a wieczorem Raków Częstochowa i Legia Warszawa udały się na bardzo trudne wyjazdy. Wyniki tych spotkań wielu zaskoczyły. Zapraszam na ich omówienie. W dzisiejszym odcinku standardowo usłyszycie kilka słów na temat każdej z rywalizacji, natomiast jutro planuję nagrać dla Was odcinek transferowy, dlatego tam się nieco bardziej na tym skupię, ponieważ w klubach, o których dzisiaj będę mówił, nie zabrakło bardzo wielu ciekawych transferów gdzieś siłą rzeczy. Z pewnością o tym wspomnę, natomiast też w tym najbliższym tygodniu, oczywiście poświęconym pewnie większości reprezentacji Polski, ponieważ już dziś rozpoczyna się zgrupowanie wrześniowe pierwsze pod dowództwem Jana Urbana, który powołał bardzo ciekawych zawodników. Poświęcę niektóre materiały konkretnym klubom. Mam akurat zamiar nagrać film na temat Korony Kielce, bo wiem, że wielu kibiców złocisto-krwistych jest na moim kanale, także to takie kwestie techniczne. Też zachęcam Was do pisania pytań w komentarzach do Q and A, które planuję dla Was nagrać. Może to będzie szybciej, może później, ale się takie powiedzmy, że do końca bieżącego roku. Może już nie o tym, a o wczorajszych meczach. Aż cztery takie rywalizacje były. Musimy się do tego przyzwyczajać, bo jednak w lidze konferencji UEFA aż cztery nasze ekipy będą i zagrały one właśnie we wczorajszych rywalizacjach, a więc na sam początek mieliśmy domowe starcie Jagiellonii Białystok i Lecha Poznań i zacznę może od tej spokojniejszej, a więc Jagiellonia Białystok podjęła Lechię Gdańsk, która przed tygodniem wyrównała swój status punktowy na zero po zwycięstwie w derbach Trójmiasta. Oczywiście wiemy, że ekipa Johna Carvera została przed bieżącą kampanią ukarana minus pięcioma punktami. Pytanie, czy one zostaną istotnie Lechii przywrócone, bo to znacznie by pomogło tej drużynie. Początek rywalizacji z Jagiellonią Białystok, która w miniony czwartek awansowała do Ligi Konferencji po tym, jak zremisowała na wyjeździe z Dynamo City, należał do podopiecznych Carvera. Ja się akurat tego spodziewałem i standardowo aktywni byli czy to Tomasz Bobczek, który stworzył sobie bardzo dobrą sytuację po radzie na lewym skrzydle, natomiast niecelnie następnie dogrywał, a także oczywiście Bogdan Wiunny, który oddał niecelne uderzenia. To też była taka dogodna sytuacja. Ogólnie jeżeli chodzi o takie wrażenia optyczne, to Lechia Gdańsk starała się być bardzo konkretna, natomiast one były bardzo pozytywne. Jeżeli chodzi o drużynę Adriana Siemieńca, to Dimitris Railis uderzył niecelnie, Jagiellonia Białystok zabrała się do roboty pod bramką przeciwnika i dośrodkowanie z bardzo dużego dystansu Norberta Wojtuszka zamknął Railis. To było naprawdę bardzo imponujące wykończenie głową tego napastnika, który z kolejnym każdym meczem, bo przecież trafił on swoją drogą przeciwko Dynamo, także po asyście Wojtuszka, potwierdza, że może być przyszłością tej drużyny. Jeżeli chodzi o podopiecznych Adriana Siemieńca, to oni z naszych pucharowiczów najlepiej wypadli, jeśli chodzi o początek tego sezonu, co jeszcze pokażę.
Na koniec przy okazji tabeli. Natomiast jeżeli chodzi o to, co się dzieje chwilę później, to kolejny zawodnik, którego zdecydowanie musimy pochwalić za to spotkanie. Ja też się szczerze przyznam, że oglądałem w czasie rzeczywistym rywalizację Lecha z Widzewem. Tutaj akurat nadrabiałem ją, powiedzmy, w tej przerwie między spotkaniami. Oczywiście mówię o meczu Jagiellonii, natomiast jeżeli chodzi o występ Alexa Pozo, to ja byłem momentami oczarowany, bo nie był to taki zawodnik, który tutaj rzucał mi się w oczy na początku tej kampanii, powiedzmy, w tych pierwszych spotkaniach, czy to w spotkaniach eliminacyjnych do Ligi Konferencji UEFA. Natomiast w tym meczu spisał się całkiem nieźle i nie mówię o asyście, bo ona była, <laughs> powiedzmy, taka może troszkę niskojakościowa, natomiast poza tym były takie kontakty absolutnie magiczne. Dlaczego? Bo ta piłka idzie w pewien kozioł, natomiast to tutaj absolutnie nie przeszkadza przede wszystkim temu fenomenalnemu przepuszczeniu, a następnie to, co robi Jesus Imaz, no to jest jakaś absolutna poezja. To jest setna bramka Hiszpana w barwach Jagiellonii Białystok w meczu z Radomiakiem niedawno. Zdobył on swoją setną bramkę w Ekstraklasie, a teraz mamy kolejny jubileusz. No jest to niesamowite w tym momencie osiągnięcie trzydziestoczteroletniego zawodnika, osiemdziesiąt siedem bramek w barwach Dumy Podlasia na poziomie Ekstraklasy, trzy w Pucharze Polski i dziesięć w europejskich pucharach i zapowiada się, że tutaj ta trzecia kolumna także będzie w najbliższej kampanii rosła. Jeżeli chodzi o Jesusa Imaza, no to tutaj mam wrażenie, że już większość z nas, większość komplementów na temat tego zawodnika wyczerpała. Ja zresztą w tych ostatnich filmach podsumowujących już tutaj przytoczyłem Wam niektóre liczby, które są bardzo zaskakujące, natomiast jeżeli chodzi o to, co się działo w tym spotkaniu, to taka właściwie jedyna tutaj godna uwagi sytuacja jest jeszcze przed przerwą, kiedy to Alvis z Jamzem zagrywa zewnętrznym podbiciem do nowego bramkarza Lechii Gdańsk, swoją drogą sprowadzonego z Bournemouth na wypożyczenie, a więc Aleksa Poulsena, który na start przyjął dwie bramki. Jeżeli chodzi o tą pozycję, to w Lechii były poważne wątpliwości. No pytanie, czy ten zawodnik ustabilizuje bramkę w drużynie Johna Carvera i on tą piłkę łapie. Dla mnie jest to zachowanie dziwne, jeżeli chodzi o samego bramkarza, natomiast jeszcze dziwniejsze, jeżeli chodzi o arbitra, bo on gry absolutnie nie wstrzymuje, a w tej sytuacji należałby się podopiecznym Siemieńca rzut wolny pośredni, ale ze względu na wynik tego spotkania to się nam nieco zatarło. To miało miejsce przed przerwą, a ja z drugiej połowy to tutaj naprawdę niewiele mogłem wyciągnąć, bo jeżeli chodzi o sytuację podbramkowe, to działo się niewiele i jest to też, można powiedzieć, że taka część tożsamości Jagiellonii Białystok, że ona potrafi fenomenalnie kontrolować spotkanie, kiedy już ma wynik korzystny, jeżeli chodzi o zawodników, których można wyróżnić. No to poza Aleksem Pozo, poza Dimitrisem Railisem, który akurat pod bramką przede wszystkim był bardzo aktywny, to jest to także oczywiście Oskar Pietuszewski, który tutaj nie przestaje zaskakiwać, jeżeli chodzi o tego zawodnika, to powiedzmy, że pewna niedokładność się pojawiła, natomiast momentami ten zawodnik naprawdę tutaj porywał publiczność, która także bardzo okazałą oprawę przygotowała i Jagiellonia Białystok wygrywa bardzo pewnie z Lechią Gdańsk, także jest to Pucharowicz zdecydowanie najmniejszymi problemami, jeśli chodzi o tą niedzielę z P K O Bank Polski Ekstraklasy. Przechodzimy do drugiego spotkania, więc Lecha Poznań z Widzewem Łódź. Tutaj duże obawy były o drużynę Nielsa Frederiksena, tym bardziej, że poza kadrą znalazł się ponownie Mikael Ishak, który odpoczywał, kiedy to drużyna była w Belgii, pokonała Genk w rewanżu dwa do jednego, natomiast wynik absolutnie fatalny z pierwszego spotkania sprawił, że Lech także do Ligi Konferencji UEFA spadł i Brian Fiabema ponownie stanowił o sile, powiedzmy, ofensywy Kolejorza. Początek tego spotkania należał do podopiecznych Patryka Czubaka, więc trenera, który dotychczas był asystentem i zastąpił Żeljko Sopicia po tym, jak Widzew jako pierwszy w nowej kampanii P K O Bank Polskiej Ekstraklasy szkoleniowca zwolnił, trafił do bramki Bartłomiej Pawłowski. W tej akcji fenomenalnie interweniował i to nawet niejednokrotnie Bartosz Mrozek, który tutaj błysnął wielką klasą, ale ostatecznie mieliśmy minimalnego spalonego i sędzia Patryk Gryckiewicz po wideoweryfikacji gola nie uznał. W kolejnych minutach to Lech Poznań w mojej opinii nieco przejął inicjatywę. Joel Pereira był takim zawodnikiem, który wrócił do wyjściowej jedenastki i była to obecność jak najbardziej szczęśliwa dla Lecha Poznań, więc dogrywał on piłkę fenomenalnie, ją zawiesił i Honduranin, więc Luis Palma pakuje piłkę do bramki w drugim meczu z rzędu P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, ostatnio także przy Bułgarskiej przeciwko Koronie Kielce ten zawodnik trafił, wówczas to była bramka na wagę remisu, a tutaj był to piłkarz, który zdecydowanie w szeregach Nielsa Frederiksena się wyróżniał. W pierwszej połowie miał jeszcze jedną sytuację, też dogrywał piłkę bardzo dobrze, ale uprzedził w ostatniej chwili Wisus, a więc zawodnik, który z pewnością to spotkanie może zaliczyć do udanych, jeżeli chodzi o defensywę Widzewa, bo kilka takich interwencji naprawdę w ostatniej instancji Hiszpan bardzo widowiskowych zaliczył. Uprzedził wówczas Briana Fiabemę, który miałby fenomenalną sytuację na to, aby pokonać Macieja Kikolskiego, natomiast jego koledzy obudzili się bardzo poważnie przed przerwą. Jeszcze był taki przebłysk, kiedy to Julian Szechu rozegrał akcję z Mariuszem Fornalczykiem. Były zawodnik Korony Kielce przeprowadził fenomenalny rajd, uderzył minimalnie, niecelnie. Przed przerwą też Angel Baena nękał, można powiedzieć tutaj João Moutinho z lewej strony, który po przerwie dostał zmianę, wówczas Niels Frederiksen aż czterech zawodników naraz zmienił. Do przerwy mieliśmy jeden do jednego, a po wyjściu z szatni Widzew Łódź błyskawicznie doprowadził do wyrównania, więc poniekąd ta fenomenalna postawa przed przerwą została przedłużona. I tutaj możemy mieć spore wątpliwości, ponieważ sędzia Patryk Gryckiewicz wskazuje na wapno po tym, jak faulowany jest Julian Szechu i pytanie, czy ten kontakt był do tego wystarczający. No istotnie są ręce na plecach Albańczyka i upada on, kiedy piłka zmierzała w jego kierunku, także sędzia miał do tego podstawy i Bartłomiej Pawłowski bardzo pewnie wykorzystuje jedenastkę. Tutaj zmiana trenera z pewnością odbędzie się z korzyścią dla tego zawodnika. No niektórzy pytali, czy być może Rafał Gikiewicz nie wróci do bramki, ale był w niej Maciej Kikolski, który kolejne minuty miał naprawdę fenomenalne, a więc przed tym jak przepuścił bramkę, fenomenalnie bronił uderzenie niemalże w samo okienko. Mateusz Żyro był blisko po prostu kuriozalnego samobója. Najpierw strzał Luisa Palma, następnie Gisliego Thordarsona, no ale w tej kluczowej akcji popełnił błąd były zawodnik Radomiaka, kiedy to wychodził przy stałym fragmencie gry i Brian Fiabema zachował się jak prasowy napastnik, a więc to była pierwsza bramka Norwega w barwach Lecha Poznań i kiedy już kibice przede wszystkim Kolejorza w to nie wierzyli, on tutaj przyszedł w wielkim momencie, no bo jednak wygrana przeciwko E T S-owi jest jak najbardziej okazała, biorąc pod uwagę pozycję wyjściową. Jeżeli chodzi o końcówkę tego spotkania, to jeszcze miał fenomenalną sytuację rezerwowy Cornel Lisman, który właśnie na boisku się pojawił wówczas, kiedy to Niels Frederiksen aż poczwórną zmianę naraz przeprowadził, także jest to, można powiedzieć, że coś niespotykanego. Lisman też na lewym skrzydle mi się zapisał w pamięci takim fenomenalnym rajdem, piłkę przyjął, utrzymał, natomiast ogólnie jeżeli chodzi o końcówkę, to gra była mocno szarpana. Sytuację miał Tonio Teklić, jeżeli chodzi o Frana Alvareza, no to był to Piłkarz bardzo aktywny, jeszcze znacznie wcześniej trafił on w słupek, tutaj było bardzo blisko po takim naprawdę bardzo widowiskowym uderzeniu Hiszpana, bo on wiele nie potrzebował przestrzeni, wiele czasu, żeby fantastyczny strzał oddać, no i tutaj centymetry decydowały o tym, że nie trafił on do bramki Bartosza Mrozka, który ponownie poniekąd okazał się bohaterem Lecha Poznań, chociaż tych interwencji nie było tak wiele, jak powiedzmy w niektórych spotkaniach tej kampanii, natomiast Lech odnosi bardzo, bardzo ważne zwycięstwo przeciwko Widzewowi Łódź. No i Patryk Czubak, który tutaj po spotkaniu wyrażał swoją złość, tak ekspresyjnie dość, miałem wrażenie, przegrywa w swoim debiucie w barwach trenera R T S-u, no ale mam wrażenie, że tutaj ulec przy Bułgarskiej też pokazując nieco inny pomysł, chociaż niektóre fragmenty też tak wskazywały na to, że te zaszłości po kadencji Żeljko Sopicia oczywiście nie zostały zmienione, co jest właściwie niemożliwe, żeby tutaj w kilka dni na to w takim stopniu wpłynąć, jeżeli chodzi o tą defensywę, no to ponownie momentami ona przeciekała, natomiast w ogólnym ujęciu z pewnością jest perspektywa na znaczną poprawę. I tutaj widać rękę Patryka Czubaka. Przede wszystkim mam wrażenie przy stałych fragmentach gry, bo one w Widzewie funkcjonowały nieco lepiej, oczywiście tutaj wykluczając gdzieś tą pomyłkę Macieja Kikolskiego, no bo jest to po prostu błąd indywidualny bramkarza R T S-u i pytanie, czy tutaj nie wróci pewna debata na temat Rafała Gikiewicza, który też wiemy, że blisko transferu wychodzącego z Widzewa miał być. Jeszcze powiem na temat Lecha Poznań, że blisko tego klubu ma być Taufik Ismail. Michał Gaszpajk powiedział, że występ przeciwko Motorowi Lublin, który oglądałem z wysokości murawy, był ostatnim Nigeryjczyka w barwach czternastokrotnych mistrzów Polski. Jutro także do Poznania ma przybyć napastnik, bo wiemy, że ten deadline dla naszych klubów pucharowych to wcale nie jest ósmego września, więc dzień zakończenia okienka transferowego w Polsce, a już jutro, ponieważ wówczas mija termin na rejestrację kadr zespołów w rozgrywkach Ligi Konferencji. Pytanie, czy ktoś tutaj ten manewr Legii ze Szkurinem będzie chciał powtórzyć, a więc sprowadzać tylko zawodnika na ligę, co dla mnie jest tutaj takim działaniem wysoce nieracjonalnym. No pytanie też, jaki byłby to zawodnik, bo każdy przypadek powinniśmy oceniać specyficznie i indywidualnie. Przejdźmy teraz do rywalizacji wieczornych, a więc Legia Warszawa wybrała się na stadion Cracovii przy Kałuży, gdzie ostatni raz wygrała w dziesiątej kolejce sezonu dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego, jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku, także te ostatnie lata były tam bardzo nieudane. Jeżeli chodzi o wyjściową jedenastkę Cracovii, to nie było w niej nowego zawodnika, który robi wielkie wrażenie, ale pojawił się tam Mateusz Klich, który debiutował w Cracovii na spotkaniu z Widzewem Łódź dwa tygodnie temu. Jeżeli chodzi o podopiecznych Luki Elsnera, to tutaj były duże nadzieje, no bo Legia Warszawa w czwartek jako jedyna z naszych polskich ekip grała w dogrywce. Natomiast jeżeli chodzi o skład Edwarda Iordanescu, to on przed spotkaniem także troszkę można powiedzieć, że tutaj tej oliwy do ognia dolał wokół Legii Warszawa, tam także kolejne wzmocnienia mają się pojawić. Oczywiście poza tym, że do klubu już trafił Kamil Piątkowski, to jest transfer dla mnie bardzo imponujący, ale już nie o transferach, a o spotkaniu, ponieważ od początku rywalizacji Legia Warszawa była bardzo bliska zdobycia bramki. Była bomba Milety Rajovicia po fenomenalnym zagraniu Kacpra Tobiasza, bo to było bezpośrednie podanie.
od bramkarza Legii Warszawa, następnie skiksował nieco Miguel Alfaela. Chwilę później Wojciech Urbański trafił w słupek, także tutaj już były wielkie nadzieje dla kibiców drużyny gości na to, że ona wyjdzie na prowadzenie, ale to Cracovia okazała się po raz kolejny konkretniejsza, chociaż jeżeli chodzi o taki ogólny obraz tego spotkania, to Legia stwarzała sobie okazję. Właściwie na jednym celnym strzale Cracovia zakończyła pierwszą połowę i to było uderzenie Filipa Stojilkovicia, co mu się nie udało w rywalizacji z Widzewem, to udało mu się teraz, a więc został fenomenalne podanie, właściwie tutaj zdemolował Marco Burcha, jeżeli chodzi o pojedynek biegowy i przelobował Kacpra Tobiasza, zrobił to naprawdę z wielką klasą napastnik Cracovii. Podopieczni Luki Elsnera jak najbardziej spełniali założenia taktyczne, mam wrażenie, mimo tego, tak jak powiedziałem, że tylko jedno uderzenie oddali, to utrzymywali się oni przy piłce, byli w stanie konstruować sobie długotrwałe ataki. Mały Operkowicz pojawił się często z lewej strony na skraju pola karnego. Jeżeli chodzi o skład Legii Warszawa, no tutaj wiele postaci, których w zeszłym sezonie nie moglibyśmy oglądać w barwach ekipy z Warszawy, a więc czy to Marco Burch, bo mnie to szczerze mówiąc zaskoczyło, czy to Damian Szymański, który w tym ostatnim spotkaniu w barwach Legii Warszawa spisał się naprawdę fenomenalnie, oczywiście Rajović, także Miguel Alfaela, czy to Arkadiusz Reca, który w mojej opinii w tym spotkaniu też kilka plusów na swoje konto zapisał i taki z pewnością oglądaliśmy na początku drugiej połowy, bo to była naprawdę fenomenalna akcja Legii Warszawa, kapitalne podanie Arkadiusza Recy, jeszcze zresztą wcześniej tutaj Damian Szymański obsłużył lewego wahadłowego. Daje uderzenie Miguela Alfaela i tam, gdzie być powinien, odnajduje się Mileta Rajović, także na razie nie ma fajerwerków, jeżeli chodzi o Duńczyka, ale są liczby, no bo zresztą tutaj dzięki niemu właściwie Legia Warszawa awansowała w tym momencie do fazy ligowej Ligi Konferencji, tak to trzeba powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o starcie z Cracovią, to drużyna Luki Elsnera dość niespodziewanie w mojej opinii tutaj ruszyła do ataku. Najpierw był słupek taki zaskakujący, tudzież interwencja Kacpra Tobiasza, to gdzieś powiedzmy taka piłka stykowa była, kiedy to Minczew właściwie bardziej dogrywał niż strzelał z bardzo ostrego kąta w kolejnych minutach. To pasy ponownie konstruowały sobie sytuację, natomiast strzeliły bramkę w sposób dość niespodziewany, a więc po stałym fragmencie gry Mały Operkowicz ponownie wpisał się na listę strzelców. Wiemy, że on pauzował po tej czerwonej kartce, którą obejrzał w spotkaniu z Jagiellonią. Tam nieco podopiecznych Luki Elsnera to pogrzebało. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, to wiemy, że on jest skuteczny pod bramką przeciwnika, no bo w zeszłej kampanii, gdzie on grał tylko wiosną dwie bramki i teraz także dwie bramki na jego koncie. Legia Warszawa nie była w stanie odpowiedzieć, z boiska zszedł Mateusz Klich przy owacji. Jeżeli chodzi o Legię, to bardzo ciekawy meldunek, a więc Krasniqi zadebiutował po kilku dniach, kiedy to jeszcze pamiętam, że w środę ten Edward Iordanescu mówił, że on z tym zawodnikiem dotychczas nie pracował, natomiast wiele o nim słyszał. No i tutaj, jeżeli chodzi o Krasniqiego, to też była taka jedna akcja, z której z pewnością go zapamiętamy. Na boisku pojawił się Jean-Pierre Samek, który fenomenalnie zgrał piłkę do Rajovicia. Właściwie to był chyba pierwszy kontakt Kameruńczyka, natomiast chwilę później doznał on kontuzji. Legia Warszawa kończyła to spotkanie w dziesiątkę ze względu na to, że już tej przestrzeni na zmiany Edward Iordanescu nie miał. To z pewnością może martwić kibiców wojskowych. Dobrze, że jest ta przerwa na reprezentację, natomiast Legia Warszawa przy kałuży po prostu nie wygrywa. Być może powinniśmy się do tego przyzwyczaić, a jeżeli chodzi o Cracovię, to jest wiele powodów do radości, ponieważ podopieczni Luki Elsnera W tym momencie są wiceliderem P K O Bank Polski Ekstraklasy. Na koniec powiem jeszcze kilka słów na temat hitu siódmej kolejki, a więc Pogoń Szczecin podjęła Raków Częstochowa, który wygrał. Co ciekawe, cztery poprzednie spotkania, ponieważ tutaj nieco narzekaliśmy na formę medalików w Ekstraklasie i z pewnością dalej to będziemy czynić. Natomiast jeżeli chodzi o to ostatnie kilkanaście dni, to było bardzo dobrze, też spotkanie z Lechem oczywiście zostało przełożone, a w lidze pokonali oni Bruk-Bet Niecieczę Termalica po tym jak odwrócili losy dwumeczu z Maccabi Haifa. Natomiast jeżeli chodzi o to spotkanie, no to od początku Raków miał kolejne problemy, więc uraz Stratosa Svarnasa spowodował, że Marek Papszun musiał nieco przesunąć zawodników formacji, pojawił się Amorim, natomiast Fran Tudor pełnił bardziej defensywną rolę, też jeszcze Jean Carlos Silva, który pojawił się w wyjściowym składzie Rakowa Częstochowa już po raz drugi po urazie. To jest piłkarz bardzo cenny, zresztą podobnie jak Ivi Lopez, który był dla mnie takim najlepszym piłkarzem, być może niekoniecznie, ale takim zawodnikiem, który z pewnością najwięcej meldunków gdzieś w okolicach pola karnego Pogoni Szczecin w barwach Rakowa notował. Przed przerwą mi się przypomina takie uderzenie minimalnie obok słupka, chwilę wcześniej Jesus Diaz po naprawdę bardzo przytomnym zachowaniu Leonardo Rochy, który od pierwszej minuty w tym spotkaniu wystąpił, miał bardzo dużo miejsca Kolumbijczyk, natomiast uderzył piłkę minimalnie niecelnie. Jeżeli chodzi o Pogoń, no to były świetne sytuacje, ale one tworzyły się przede wszystkim po błędach piłkarzy Papszuna. Uderzał Adrian Przyborek z powietrza, było bardzo blisko, żeby piłka zatrzepotała w siatce i jeszcze w końcówce Kostosz miał fenomenalną sytuację po tym, jak dramatycznie zachował się Rakowican i oddał mu właściwie taką sytuację sam na sam, natomiast słabo uderzył, to trzeba przyznać, zawodnik Pogoni Szczecin i Trelowski sobie z tym poradził. Do przerwy mieliśmy zero do zera. Jeżeli chodzi o drugą część tego spotkania, to paradoksalnie Raków Częstochowa w nią lepiej wszedł, natomiast to Pogoń Szczecin wyszła na prowadzenie po fenomenalnym uderzeniu reprezentanta w końcu Polski, a więc zawodnika, który mimo że zakończył w czerwcu karierę, to został powołany przez Jana Urbana, więc Kamil Grosicki ręce same składają się do oklasków, kiedy widujemy takie uderzenia. Raków Częstochowa wziął się do pracy, ale był w tym, trzeba przyznać, dosyć niemrawy. Ponownie Ivi Lopez dyrygował grą piłkarzy Papszuna. Na boisku pojawił się także Jonathan Braut Brunes i on się w polu karnym kilkukrotnie odnalazł. Było czuć jego meldunek, natomiast nie z pewnością w takich aspektach, jakich by oczekiwali kibice medalików. Natomiast po drugiej stronie bardzo aktywni byli skrzydłowi. Wreszcie Paul Mukairu i Musa Żuwara zagrali taki mecz, jakich by kibice portowców akurat od nich oczekiwali. Fenomenalną akcję, przede wszystkim ten pierwszy tutaj ominął bez problemów Jana Tudora, który już w tych ostatnich spotkaniach dawał pewne sygnały alarmowe. Tutaj akurat w tym spotkaniu mi się z drugiej strony przypomina taka naprawdę fenomenalna interwencja Chorwata, natomiast ogólnie jest to zawodnik, który raczej stabilności nie daje. Żuwara tej piłki nie przyjął, natomiast w samej końcówce po dośrodkowaniu Greenwooda było zamieszanie w polu karnym i Paul Mukairu uderza tą piłkę właściwie ekwilibrystycznie, przewrotką i mamy dwa do zera. Jeszcze chwilę wcześniej próbował odpowiedzieć na to strzałem z dystansu, takim bardzo ciekawym. Lamin Diaby Gra. Ogólnie Valentin Cojocaru miał tutaj trochę pracy. W drugiej połowie Rumuna trzeba za to pochwalić, natomiast jeżeli chodzi o Pogoń Szczecin, to wreszcie zobaczyliśmy taką bardzo pozytywną twarz tych nowych zawodników. No tutaj po Greenwoodzie raczej wielu z nas się wysokiej jakości spodziewało, natomiast przede wszystkim skrzydłowi, no i oczywiście król Kamil Grosicki, ale także Jose Pozo, tutaj bym pewien plusik postawił. Patrzymy na koniec na tabelę, ponieważ dzisiejszy odcinek wyszedł bardzo długi, no ale oczywiście cztery rywalizacje aż tutaj mamy do omówienia. Mam nadzieję, że takich niedziel będzie jak najmniej, ponieważ te czwartki troszkę nam roboty do tego wszystkiego dołożą, natomiast ja uwielbiam oglądać tyle spotkań. Właściwie tutaj w pewnych momentach musiałem śledzić dwa naraz, starałem się gdzieś to zatrzymywać, odwijać, no i tutaj jak najwięcej z tych meczów wyciągnąć i kilka takich bardzo ciekawych aspektów udało mi się, mam nadzieję, dla Was wyciągnąć, chociaż jest to taka bardzo ogólna moja opinia na temat tych spotkań, no i raczej tutaj typowałem, że Legia Warszawa nie poradzi sobie przy kałuży, natomiast kiedy już Mileta Rajowicz do siatki trafił, to myślałem, że piłkarze Iordanescu troszkę za ciosem pójdą, a mimo tego no negatywnie mnie ponownie Legia zaskoczyła, jeżeli chodzi o Widzew. To Patryk Czubak z pewnością nie rozpoczął swojej przygody, już zresztą drugiej w roli pierwszego szkoleniowca, chociaż ta ma potrwać założenia dłużej w sposób wymarzony. Oczywiście dałbym mu czas, zresztą podobnie postąpiłbym w przypadku Żeljko Sopicia. Wiem, że jest to niepopularna opinia, natomiast Raków Częstochowa znalazł nam się w strefie spadkowej po siedmiu kolejkach, liderem tabeli oczywiście Wisła Płock, która też swoją drogą w minionej serii gier przegrała na otwarcie z Arką Gdynia zero do jednego. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, życzę Wam miłego tygodnia, do zobaczenia jutro, cześć!
I'm in the groove. You make me move. You make me move.